Hej, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na mini haul zakupowy, który poczyniłam kilka ostatnich dni temu. I chciałabym się po prostu z Wami podzielić, co kupiłam. Większość rzeczy, które zakupiłam, są one zakupione dlatego, że zobaczyłam je na przykład na innych kanałach u dziewczyn lub były bardzo polecane i stwierdziłam, że kupię sobie i wypróbuję, czy naprawdę warto. A więc zacznę od pierwszej rzeczy, którą zakupiłam w sklepie Action. Jest to taki zestaw do mycia twarzy z firmy Clearasil. Jest on polecany, o ile się nie mylę, przez Sylwię Glitter albo coś w tym stylu. I Sylwia mieszka w Anglii i wiem, że właśnie takie to zestawy można tam zakupić. Mi się udało zakupić tutaj w Holandii i w tym zestawie ten zestaw powinien nam starczyć na około 3 miesięcy użytkowania. I w tym opakowaniu są właśnie też te dwa mydełka, różowy i zielony. W sumie szczerze to Wam powiem, nie wiem, czy to jest jakaś różnica, czy po prostu tak dla zabawy dali dwa różne kolory. I fajne jest to w tym, że nie trzeba na przykład wyduszać żadnej tubki ani niczego, więc zobaczymy, jak to będzie działać. Następną rzeczą, którą kupiłam też właśnie, jakby powiedzieć, dzięki Wam, YouTube'owi, jest to błyszczyk z firmy Rimmel Apocalypse. Jest to błyszczyk w tym kolorze ostatnim, w tym takim brązowo-złotym. Wiem, że jeszcze mam... O, chciałam powiedzieć, że nie widać, jaka to nazwa. Widać, jest to numer 701 Stargazer. Chciałam inaczej to wypowiedzieć i kupiłam jeszcze jeden ten błyszczyk w tym pierwszym kolorze, takim jasnym różowym, ale nie mam zielonego pojęcia, gdzie go zgubiłam, więc będę musiała go po prostu poszukać. Następną rzeczą, która też jest do ust, jest to szminka z firmy MAC. Szminka jest w kolorze cielistym. Kolor ma dosłownie tak jak podkład do twarzy. Właśnie ma mieć taki naturalny, taki wyblakły odcień dać nam na ustach. I Ja wam tak nie powiedziałam też cen. Za ten zestaw zapłaciłam chyba 3,98 euro, coś w tym stylu, jakoś około 4 euro. Te błyszczyki dwa były 1 plus 1 gratis i kosztowało chyba 10,99 euro, coś w tym stylu. Szminka z Maka kosztowała 18 euro. I następną rzeczami z polecenia, tak, które kupiłam, bo chciałam, nie że z polecenia, są trzy piękne lakiery z firmy Essie. Powiem wam szczerze, że nigdy ich nie miałam i chciałam sprawdzić, czy są naprawdę takie wow, super trwałe. I pierwszym kolorem jest taki bordowy kolor, jest to numerek 51 Berry Naughty. Następnym kolorem jest numerek 52 Aruba Blue. I trzecim kolorem jest taki jasny różowy numer 17 Muchi Muchi. I przyznam się wam, że już go użyłam. Mam teraz właśnie na moich palcach. Jest to bardzo jasny, ładny kolor. Taki, który nie widać go tak, że się ma go na palcach, ale naprawdę ładnie wygląda. I następną rzeczą, którą kupiłam też w sklepie Action, wydaje mi się, że po prostu było żal nie wziąć. I to są perfumy od Britney Spears Radiance i wydaje mi się, że te perfumy bardzo ładnie pachną. I jak mówiłam, kosztowały mnie tylko 10 euro. Z tego co pamiętam, ostatnio w Polsce je widziałam i kosztowały 100 zł, więc jednak różnica jest, bo to jest różnica 15 euro, więc w tej samej cenie miała 2,5 opakowania, no teoretycznie dwa, bo połowy się nie kupi. I następną rzeczą, którą kupiłam, też bardzo znana jest na YouTube i to jest puder z firmy Chanel. I jak widzicie, puder jest bardzo, bardzo duży. I niby tutaj 18 miesięcy ma być otwarty. Jakoś na długo to będzie wystarczyć chyba, co? Jest go dużo, ile jest go? 30 gram. A kolor jego jest 30 Natural. I jeszcze jedną taką rzeczą, jakby powiedzieć, z kolorówki, którą zakupiłam. Jest to taka paletka z firmy Dior, Christian Dior. Wam pokażę. Paletka jest naprawdę słodka, prześliczna, bo jest taka biało-różowa, też bym powiedziała różowa.
Tu. I w środku ona ma, co ona ma? Tu mam początek. Ma cienie, ma różnego rodzaju pędzelek do eyelinera i takie tam inne i błyszczyk. I ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam, to jest taka zwykła bluzka podstawowa. Mówię podstawowa, bo naprawdę nie lubię słowa basicowa, bo coś takiego jak dla mnie nie istnieje w żadnym chyba słowniku tego nie znajdziecie. Jest taka bluzka, taka fajna, no jak będzie zimniej pod spód, czy pod marynarkę, czy pod coś w takim kolorze też bym powiedziała bordowym i kosztowała ona 4,79 €, a jest naprawdę fajna i mówię, jak jest coś fajne, dobrze się w tym czuję, dlaczego tego miałabym nie wziąć. A więc to było na tyle. Dziękuję, że mnie oglądaliście i zapraszam do następnego filmiki. Cześć, pa!